Witam chomiki na drodze do fortuny. Aby szybciej i skuteczniej stać się bogatym, trzeba znać się na rzeczy, a to wymaga odpowiedniej edukacji, prawda? Można oczywiście zdobywać wiedzę tradycyjnie, jak choćby idąc na studia, jednak nowoczesne technologie otwierają przed nami wiele możliwości zarabiania, gdzie ludzie uczą się na bieżąco. Jak możemy uczyć się szybciej i co może hamować nasze postępy? Odpowiedzi na te pytania postaramy się znaleźć w dzisiejszym filmiku. Większość ludzi nie ma problemu z nauką, tylko z przesadną dumą.
Most people don't have a learning problem. They have a pride problem. They won't admit that they don't know something, and then they won't ask for help.
Nie są w stanie się przyznać, że czegoś nie wiedzą, ani poprosić o pomoc. A przecież najszybszy sposób na nauczenie się czegokolwiek jest szalenie prosty.
And the fastest way to learn anything is simply admit that you don't know, and find someone who does, and then stay humble enough to actually listen.
Przyznajesz, że czegoś nie wiesz, znajdujesz kogoś, kto to wie, a następnie słuchasz go z pokorą.
And you'll learn whatever you need to learn as long as you prioritize your progress over your pride.
W ten sposób można nauczyć się wszystkiego, pod warunkiem, że przedłożysz swój postęp ponad dumę. Jakie to proste, a jednocześnie trafne. Wiele osób uważa się za ekspertów w każdej możliwej dziedzinie, chociaż takim podejściem sami sobie szkodzą. Jeśli miałbym dodać coś od siebie, poza przyznaniem się do niewiedzy, równie ważne jest potwierdzenie kompetencji potencjalnego nauczyciela, bo przecież ci, którzy nauczają, też mogą udawać posiadanie wyższej wiedzy. Najlepszym sposobem sprawdzenia tego jest przyjrzenie się portfolio nauczyciela, jakie projekty realizował oraz ich rezultaty. Jeśli mają na swoim koncie szereg sukcesów, możecie takiemu fachowcowi z pełnym zaufaniem powierzyć swoją edukację. Nie bójcie się przyznać, że czegoś nie wiecie i starannie wybierajcie ludzi, od których się uczycie. Wtedy sukces na pewno was nie ominie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć drodzy prezesi i koledzy chomiki. Ci z nas, którzy są związani ze światem akcji lub kryptowalut, wiedzą, jak istotne jest nadążanie za trendami rynkowymi. Inwestorzy z reguły uważnie śledzą najnowsze wiadomości, aby być na bieżąco. Ale jak interpretować informacje, jak wyciągać z nich właściwe wnioski? Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie, bo tego właśnie dotyczy dzisiejszy filmik. W zeszłym roku zainwestowałem 10% mojego majątku w Meta.
I invested 10% of my net worth last year in Meta. There was all these negative press releases coming out that Meta had fumbled their metaverse and they had fumbled their ability to be a social media platform.
Cała prasa trąbiła wtedy, że Metaverse się zawalił i że Meta utraciła zdolność do bycia platformą społecznościową.
They got tanked. And part of me was like, why is there no positive press going out simultaneously to fight this?
Zastanowiło mnie to. Skąd ta ostra krytyka? Dlaczego nie ma żadnych pozytywnych komunikatów?
Right? Like if I'm a business owner and somebody says some whack stuff about my business, I'll come back and like smash it directly.
Ja na miejscu właścicieli Mety próbowałbym się bronić, jakoś kontrować, bo przecież ich akcje leciały na łeb na szyję.
Like, this is weird.
Co ciekawe, niedługo potem Meta ogłosiła bardzo wysoki zysk w czwartym kwartale.
The stock is tanking. And then they announced some really good profits that were coming into Q4. And I said, you know what?
Pomyślałem sobie, że teraz zacznie się dla odmiany pozytywna narracja.
I think right now is going to be the narrative for positive news that's going to be coming from Meta, because once again, there's people writing the news with intentions.
Wiadomości piszą ludzie. Ludzie, którzy mają konkretne intencje. Jako szef notowanej firmy wiesz doskonale, że twoim obowiązkiem jest wpływać na wykres, a wręcz kontrolować wykres, mieć udział w każdej zmianie kursu, bo każda notowana firma posiada inwestorów, przed którymi odpowiadasz.
So anybody that's a CEO in the stock market realizes that one of your jobs is to move the chart. Your job is to control the chart. Your job is to be involved with how the chart moves because you have investors that you are responsible for. You have a board that you're accountable to. You're a publicly listed company.
I stało się tak, jak przewidziałem. Meta zaczęła informować o inwestycjach w sztuczną inteligencję, o wielomiliardowych transakcjach z Nvidia.
In comes Meta talking about AI, talking about these multi-billion dollar deals with NVIDIA.
Wkrótce potem firma przeskoczyła z 70% spadku do rekordowego kursu w historii.
And it goes from 70% drawdown to all-time highs. I made a tweet and I said, all the negative press that you see around Meta is institutions trying to buy up your bags.
Napisałem na Twitterze, że za całą negatywną prasę wokół Mety odpowiadają instytucje, które chcą na nas zarobić.
So narrative.
To wszystko narracja.
It's all narrative.
Dokładnie, to wszystko narracja.
So when we see Bitcoin narrative, Bitcoin is a scam, Bitcoin's going to zero.
Tak samo z Bitcoinem. Wszędzie nagle tępią Bitcoina, że to jedna wielka ściema, Bitcoin spada do zera i tak dalej.
Well, who's writing it? Who's behind it?
No ale kto to pisze?
And what's their intention?
Kto za tym stoi? Jakie mają zamiary? Co próbują osiągnąć?
What are they trying to accomplish?
Prawdopodobnie chcą na mnie zarobić, więc po prostu tego nie czytam.
Probably take my bags. So I don't read any of that shit.
I słusznie, dobrze wiem, co kupowałem, co posiadam.
I'm fully aware, fully convicted of what I own. I don't have to listen to some bumbo on New York Times.
Nie musi mi tego tłumaczyć jakiś koleś z New York Timesa. Wygląda na to, że ponownie poruszamy temat teorii spiskowych. Ale w pewien sposób facet ma rację. Rynek często bywa spekulacyjny, a ci, którzy czerpią korzyści z wahań cenowych, będą używać wszelkich środków, aby osiągnąć swoje cele. Dlatego radzę wam, żebyście nie dawali się manipulować środkom masowego przekazu. Uważnie analizujcie prezentowane informacje i zastanówcie się, jakie cele mogą przyświecać ludziom, których interesują określone wydarzenia. Nie przegapcie nowych odcinków, żeby być na bieżąco z poradami finansowymi. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.